Ho, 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 ho! O, o, o! O Jezus! Jezus, sprzątaczka! O! Kurwa. Mam gołe stopy. Za darmo. Schodzisz z tą wycieczką do Czech? Sponsoruję dla ciebie. Jeżeli masz dziewczynę w ciąży, to jedziecie do Czech na romantyczne wakacje we trójkę, a wracacie w dwójkę. Jeszcze jeden za piątkę i wyłażę z niego. Okej. O! O! Ho, ho! Ho, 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 ho! O, o, o! O Jezus! Jezus, sprzątaczka, kurwa, jest obok. Ja pierdolę, sprzątaczka jest obok, zapomniałem. No i takiego bądżurka to ja szanuję. Takiego bączurka. O Jezu, kochany, zaraz cię tutaj, zaraz zwalę sobie ko... normalnie. Co jest grane? Co jest grane? Kurwa. Nie mogę krzyczeć, bo jest sprzątaczka obok. Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze. Boże kochany, tyle czekałem na to. Rokeszyk, rokeszyk. Dawaj jeszcze, jeszcze jedną, masz siłę na jeszcze jedną. Dawaj. Aj, ale kurwa win. Ach. Wie, dobrze, dobrze, że podniosłem tę stawkę. Ale teraz wstyd mi, dobra, pierdolę, siedzę, dopóki ona nie pójdzie do domu. Kto z Ukrainy? Monika na studiach ma jakieś dwie, dwie niemiłe lale i mówi, że chyba są z Ukrainy, bo niemiłe. Tylko tam, na, na tamtej uczelni jak jest jakaś laska z Ukrainy albo z Rosji, to pewnie jej ojciec jest jakimś kurwa oligarchą, więc nie wiem, czy ty, czy ty Wirex, miałbyś tam podjazd jakiś. Ja jestem oligarchą. <laughs> Ty śpisz na obszczanej kanapie na Malcie. W kawalerce. <laughs> A nie jesteś oligarchą. Dobra. Co to? Szóstka! Nice! I co? To dziesięć tysięcy pięćset. Elegancko. A wydałem ile? A, a wydałem dziesięć. To zajebisty deal. To jest bardzo dobre ustawienie. Zobacz. Jeszcze jeden bonusowy. O! Kurwa, sprzątaczka jest, ja pierdolę, pierdolę. Nie wychodzę z tej nory, dopóki ona nie pójdzie. Wstyd jak skurwysyn. Dawaj, więcej tych, tych. O Jezu, kochany. Max Win będzie. Max Win, kurwa, to będzie. To będzie Max Win. Kurwa, to będzie Max Win. Ile tu Max Win? Już czekaj, sprawdzę tylko, ile Max Win. piętnaście tysięcy X, czyli muszę... Kurwa, sześćset tysięcy bym musiał wygrać. Ale to się tak smaży, że to może, może tak polecieć nawet. Tutaj jeszcze dawaj jednego.
Jeszcze trzydzieści pięć spinów. Dawaj tutaj wildy, zapalniczki. Ruchaj tego maksimum, dopiero piętnaście iks. Ale smażalnia. Ale smażalnia. Kurwa, tutaj nawet tak. Zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje. Tak nie płacisz tego z M V? Ja mam, ja mam takiego deala, że mi, yy, że wypłacam, kanceluję mi wypłaty i po prostu dostaję na walleta, bo bym przecież nie wytrzymał. Z tego, co wypłacałem sobie po czterysta ka, to musiał rok czasu czekać. Ja mam niestety, znaczy niestety dla mnie, inne, inne możliwości wypłaty niż normalny człowiek. No dobra, słabo tutaj, mogło tutaj rzucić. Ale i tak to jest jeszcze tyle spinów przecież. Więcej tych wildów, jeszcze tutaj dwa wildy jakby były. Tu, albo w ogóle, no. Jeszcze muszę, jeszcze muszę więcej wildów mieć. Pojebane płaci, no. Warto było huntować. Aj, tu niedobrze ten wildzik. A może jeszcze tu jednego jakoś rzuci. Tutaj na przykład, albo tutaj, te okolice. Może, że stawka taka w miarę. Będą ci wypłacać przez rok. Nie, no ja mam inne wypłaty niż wy. Jestem streamer, to mogę, mi wypłacają od razu. Nie no, maksimum to jest sześćset ka. No w sumie jeszcze dwadzieścia trzy obroty. O kurwa! Jest! Jest, kurwa, będzie ten maksimum chyba. Będzie chyba, kurwa. Klimę. Obniżyć, bo się zagrzałem aż. O kurwa! Posram się zaraz. Jeszcze bluza z Pyrofoxa. A nie, to nie jest Haxo, to jest ten Backseat Gaming. Nie, pier nie pierdol. Maria, Maria. Ja pierdolę. Ty jeszcze siedemnaście spinów, czaisz to? O Jezu, zapalniczka. Idealnie, idealnie, idealnie. Ja pierdolę, jak to płaci. Już to aż miło oglądać. Jeszcze tam pięćdziesiąt i to mnożnik się za każdego spina zwiększa. Kurwa, i to raw cashyk, no nie wierzę po prostu. Już wypłatka dzisiaj będzie zlecana.
<clears throat> Szybciutko się odbije te dwie, dwie bańki, co przegrałem ostatnio. O Jezu, jeszcze... Będzie max win? Brakuje trochę. Zapalniczka, dobra. Tu i tu musi być zapalniczka. <laughs> No Jezu kochany, jak to płaci? osiem spinów. Jeszcze jeden tutaj, darmowy. Nie kończ tylko przez ma przed max winem, proszę. trzydzieści dziewięć. Jeszcze wild to pierdoli. <laughs> Odbijamy się. dziewięćdziesiąt k brakuje. To max win będzie. To jest max win, kurwa. To jest max win. Sprzątaczka prasuje tam obok dosłownie. Aj, kurwa. To jest max win. Jest max win, jest max win, panowie, jest max win. A, wymaksowałem skurwysyna, wymaksowałem skurwysyna. <laughs> I się nie zapowiadało w ogóle, w ogóle. I sześćset k odzyskane i to jeszcze raw cashyk, nie ma pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Ah, ah. Dobry dziś dzień, no dobry, zaraz to się spierdoli pewnie. dziewiętnaście. Muzyka jak wchodzisz do kebaba, no trochę lipno. Jest, siedzi, dobra. Dobra, i wygrana, i predykcja zaliczona. Idealnie. A w sumie to mogę tak sobie. Idę się odlać. Dobra, już zapomniałem o tej przegranej na ste. Muszę być nawodniony. Okej. Chociaż dwa. Dobra, popierdolony jest ten slot. Tyle razy zabierał, ale teraz co oddał, to za wszystkie czasy. Ach, kurwa, dobra, jednego. O! Pu, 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 pu. Seamen, Seamen, Seamen. <laughs> Kurwa, on to potrafił ratować człowieka, co? Dobra, jeszcze jednego dokupię. O, starszy. Rybaka mnie... Nie, już mi się nie chce tego rybaka grać. Dam po prostu all-ina tutaj i zobaczymy, co się wydarzy. sześć trzysta. To akurat będzie na, na obrócenie? Dobra. Trzeba grać wysoko, żeby wygrać wysoko. Na tym no limicie albo ci da dużo, albo nic. Jigiego kojarzę, w sensie nie znam osobiście, ale znam z TikToka. Dobra, słabo to wygląda, jak na razie. Ale tu w jednym spinie może się wszystko zmienić.
Właśnie o tym powiedziałem. Właśnie o tym powiedziałem. Spins czternaście. Nie, już, już, już wystarczy. Kurwa, elegancko. Za dziewięćset? Kojarzysz Jagodziankę z Lombardu? W nocy zabił babę i siebie? Co kurwa? Kojarzę. Jagodzianka Lombard. Co ty pierdolisz? Skąd to? <gasps> O kurwa! Co? Aż mi kurwa ciarki przeszły. W nocy w jednym z hoteli w Olsztynie doszło do tragedii, która poruszyła lokalną społeczność, wskazując, że nie żyje. Udało się ustalić, brał udział w Jagodzianka. W czwartek po, po stanie osobowości. Zaniepokojona kobieta nie mogła nawiązać kontaktu ze swoją koleżanką, która zatrzymała się w jednym z miejscowych hoteli. Celem spotkania ze swoim chłopakiem. Zostali pokoju, który nie żyła dwudziestego pierwszego. Ja pierdolę. W stanie krytycznym z ranem ciętymi przed ramieniem. Ja, ale to on widać, że coś było z nim nie tak. Ja pierdolę.
Naprawdę niewyobrażalna tragedia. Moje kondolencje dla rodziców tej dziewczyny. A jeżeli chodzi o niego, to brak mi słów.
Nie no, popierdoleniec, popierdoleniec i to ostry, no. No było widać po nim. Było widać. Już mógł siebie, z siebie zajebać, a nie jeszcze dziewczyna. Dobra.